Mama ukatrupi cię za wychodzenie w nocy. Znowu byłaś w Tremont?
Wow!
Co ty zrobiłaś?
Nic, to z kompotu.
Że co?
Mama się wścieknie, że oglądasz te filmy.
Tylko jeśli się dowie.
Dokładnie, dlatego nie piśniesz jej ani słówka o tym, że być może byłam dziś w Tremont.
Chwila, moment. To szantaż.
Tak, to się akurat całkowicie zgadza. A, Tofer, weź ścisz te wrzaski. Muszę się wyspać.
Obozowiczka wciąż zaginiona.
Nie było jej rano w łóżku. Przeszukiwanie jeziora.
Sól! Ona przegania złe duchy. To nie był dźwięk z zewnątrz. Duch! Tym razem na serio.
Tato, co ty robisz?
Zupełnie oszalał! Tato, nie! Zaraz zburzysz całą ścianę!
O to chodzi. Odsuń się.
Wyglądała na zupełnie dobrą ścianę.
Znalazłem stare plany. Chyba są oryginalne. Za tą ścianą jest pokój, zamurowany wiele lat temu.
Ukryty pokój?
Bez drzwi.
Poczułaś to? Gęsia skórka. Sawana?
Dzieci, odsuńcie się, to niebezpieczne. Czyli teraz burzymy nawet ściany.
Samemu jest taniej.
Ach. Chodźcie, dzieci, pokażę wam coś w ogródku.
Chcemy tu zostać!
Bez gadania.
Griff, młody, podaj latarkę.
Co tutaj było?
Wygląda na jakiś warsztat.
Przyjedź też do Luizjany, pod klonami skryj się w cień, wyrusz z nami.
Tato! W porządku? Tato. Kto śpiewał?
Mama ma rację, tu jest niebezpiecznie. Chodźmy.